No kurde. Czemu mi samo nie zaktualizowało? Siema, z tej strony Pira. Witam w kolejnym odcinku z Pokemon Go, na końcu którego pokażę darmowy kod na przedmioty. Dokładnie jakieś ciuchy dla postaci to chyba były. Ale najpierw to mi się poksy aktualizują. Ale w międzyczasie mogę powiedzieć szczegóły jakieś GoFestu, które się nowe pojawiły. Do Pokemon Go Fest pozostał niecały tydzień. Niantic zdradza nam kolejne szczegóły wydarzenia z oficjalnego wpisu na Pokemon Go Live. Wiemy, że podczas GoFest 2021 czekają nas poniższe atrakcje dla wszystkich trenerów, nawet dla tych bez biletu. Do 6 Special Trade każdego dnia od piątku 16 lipca o 22 do niedzieli 18 lipca o 22. Pikachu z czapką o motywie Meloetty będzie pojawiał się na dziko podczas godzin wydarzenia wraz z wariantem Shiny. W sobotę 17 lipca w rajdach będą pojawiać się poniższe Pokémony: Galarian Ponyta, Galarian Zigzagoon z czapkami inspirowanymi Meloettą, Deino w rajdach poziomu pierwszego, wszystkie dostępne w wariancie Shiny, Galarian Weezing, Hitmontop i Cranidos w rajdach poziomu trzeciego, Kirlia ewoluowana w Gardevoir w godzinach eventu w sobotę lub niedzielę będzie znała atak Synchronize. Vibrava ewoluowana w Flygona w godzinach eventu w sobotę lub niedzielę będzie znała atak Earth Power. Dla posiadaczy biletu. Zanim przejdziemy do podpunktu, warto przypomnieć, że Special Research będzie działał jak ten testowany podczas Bidoof Day. Na pewnych etapach czekają nas wybory określonych ścieżek, które w pewnym stopniu wpłyną na wrażenia z gry.
I tak. Pikachu Popstar znający atak Draining Kiss lub Pikachu Rockstar znający atak Meteor Mash jako nagrody ze Special Research. Gardevoir Synchronize lub Flygon z Earth Power noszące czapkę inspirowaną Meloettą jako nagrody ze Special Research. Oba Pokémony będą pojawiały się z Incense, ale ten, którego nie wybierzemy podczas Special Research, pojawi się z Incense bez czapki. Pikachu Popstar lub Pikachu Rockstar jako niespodzianki podczas robienia zdjęć będzie pojawiał się ten, którego wybierzemy podczas Special Research. Gardevoir z czapką lub Flygon z czapką jako niespodzianka podczas robienia zdjęć będzie pojawiał się ten, którego wybierzemy podczas Special Research. Pikachu, którego wybierzemy, sprawi, że w grze usłyszymy określony motyw muzyczny, inny dla każdego z nich. Dodatkowo poza, jaką otrzymamy w nagrodę, również będzie zależeć od tego wyboru. Niantic wspomina też o tematycznych ubraniach dla postaci. W sklepie gry od 16 lipca o 20 pojawią się koszulki z wzorami inspirowanymi Whismurem, Loudredem i Exploudem, naklejki na twarz <clears throat> oraz plecak w kształcie pokrowca na gitarę. Trenerzy z biletami otrzymają koszulkę z motywem Meloetty za ukończenie Special Research. Darmowa koszulka z motywem Pokémon Go Fest 2021 dla wszystkich graczy. Ultra Unlock. Wzorem roku poprzedniego tym razem również otrzymamy cogodzinne wyzwania, które na resztę danej godziny odblokują nam specjalne bonusy, np. dwa razy Stardust za złapanie określonej liczby Pokémonów przez wszystkich trenerów posiadających bilet.
Dodatkowo za ukończenie określonej liczby tych cogodzinnych wyzwań odblokujemy bonusy, jakie pojawią się już po zakończeniu Pokemon Go Festu. Za ukończenie 24 otrzymamy wszystkie trzy zaplanowane bonusy przez wydarzenia. Część pierwsza, czas. Wydarzenie ma trwać od 23 lipca o 10 do 3 sierpnia o 20. Skupiać się na Pokemonach z różnych er. Być może to będą skamieliny, ale tego nie wiadomo na 100%. Warto również zaznaczyć, że uosobieniem czasu jest Dialga, więc jest szansa, że będzie potencjalna premiera Shiny. Część druga, przestrzeń. Wydarzenie ma trwać od 6 sierpnia o 10 do 17 sierpnia o 20. Skupiać się na Pokemonach z różnych miejsc, cokolwiek to znaczy. Tak jak Dialga uosabia czas, tak uosobieniem przestrzeni jest Palkia, o której Niantic na razie nic nie wspomina. I część trzecia jest nieznana. Wydarzenie ma trwać od 20 sierpnia o 10 do 31 sierpnia o 22. A jego atrakcje na ten moment pozostają tajemnicą. <clears throat> No i to by było tyle odnośnie szczegółów GoFestu. A teraz zapowiadany kodzik na darmowe przedmioty. I to będzie wyglądało w ten sposób. K U A X Z B J U T P 3 B 7. Mam nadzieję, że to dobrze przepisałem. Dobra, klikamy OK. No tak, jest czapeczki i koszulki. I to by było w sumie na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Sayonara.